Witajcie! Wielkimi krokami zbliżają się święta Bożego Narodzenia, później Sylwester. Przygotowujemy się do nich bardzo starannie, bardzo pilnie. Przygotowujemy również perfumy, które mamy zamiar założyć. W każdym razie tak jest ze mną. Przygotowałam sobie tutaj całkiem niezłą listę zapachów, które chciałabym założyć w tym roku. Jeżeli jesteście ciekawi, cóż takiego zaplanowałam, zostańcie koniecznie ze mną. Powiem tak, będzie pięknie, kobieco, słodko, no bo jak żeby inaczej. Wyciągnęłam z szuflad zapachy, na które miałam wielką ochotę. Z nutą pomarańczy, kwiatu pomarańczy, jaśminu. Będzie też sporo paczuli. Tak. Niektóre z nich są do siebie podobne. Właściwie można powiedzieć, że mamy takie dwie grupy tematyczne. Zapachy na kolację, na wyjścia do znajomych, na kolędowanie po rodzinie i zapachy na spacerki, na takie intymne sytuacje, wiecie jak to jest, być może nawet na imprezkę sylwestrową, choć nie ukrywam, że jest jeden zapach, którego Wam dzisiaj nie pokażę, ale to specjalnie, dlatego że na niego przyjdzie czas później, pewnie w nowym roku się dowiecie. Taki delikatny wątek tajemniczości Wam wprowadziłam. No dobrze, ale skupmy się na tym, co ja tutaj mam przed sobą. Będzie ciekawie. Posłuchajcie. Opowiem Wam teraz o zapachu, który nie miał tutaj jeszcze premiery u mnie. Jest to Lattafa Pride Awaan. Tak się prezentuje flakon. Jest też druga wersja niebieska, czy ciemnoniebieska, w zależności od tego, jak pada światło. Nasłuchałam się ja dosyć dużo ciekawych rzeczy na jego temat. Zakupiłam odlewkę, gdyż była taka możliwość. I powiem Wam, że spodobało się, spodobało się i to nawet bardzo. Jest to zapach, który posiada w sobie bergamotkę, pomarańcze, jaśmin, kwiat pomarańczy, drzewo sandałowe, paczule i piżmo. Pięknie, kwiatowo, bardzo kobieco, bardzo delikatnie, ślicznie. Nie jest to zapach, który ma jakieś pioruńskie parametry, choć słyszałam, że na niektórych trzyma się on naprawdę dobrze. U mnie bym powiedziała tak delikatnie i spokojnie, ale mi to nie przeszkadza, ponieważ to jest idealny zapach na kolację wigilijną. Jest cudne. Ja sobie je tutaj psiknę może na rękę, na sweterek.
Ma taki delikatny arabski wydźwięk, ale taki bardzo, bardzo delikatny. Przypuszczam, że jest to tutaj ta paczula, która jest taka delikatnie przybrudzona. Kwiat pomarańczy, jaśmin. Wszystko pięknie, cudnie, bardzo apetycznie wybrzmiewa. Na początku ten zapach ma dosyć dobrą projekcję, bym powiedziała nawet intensywną. Później robi się ona spokojniejsza, ale zapach jest cały czas wyczuwalny i jest naprawdę piękny. Podobnie jak piękna jest również Tharwah Gold. Ja już Wam na ich temat mówiłam dosyć dużo. Też pochodzi od Lattafy Pride z tej linii. <laughs> Wiecie, że się szykuje do zakupu. Może w przypadku Awaan również to nastąpi. Zobaczymy. Na razie cieszę się tą odleweczką. Bardzo się nią cieszę. Ale dla tych, którzy nie wiedzą, jaki jest skład Tharwah Gold. Bardzo podobny. Zobaczcie. Bergamotka, tylko że tutaj macie lawendę zamiast pomarańczy, kwiat pomarańczy, jaśmin, ambra, wanilia i wetiver. I to jest zapach bardzo kobiecy. Zresztą <laughs> cofnijcie się do moich poprzednich filmów i zobaczcie moją reakcję. Bardzo kobiecy, bardzo delikatny, z trochę lepszymi parametrami niż poprzedni, o którym Wam wspomniałam. Ale jesteśmy mniej więcej w tych samych klimatach, również jeżeli chodzi o trwałość. Pierwszy ma troszeczkę słabszą projekcję, ale to nie jest przeszkoda, absolutnie żadna, jeżeli chodzi o używanie ich właśnie w tym świątecznym czasie, bo będziecie pięknie pachnieć, ale nie będziecie się kłócić z innymi zapachami, które Was otaczają. Kolejny, na który mam ochotę, jest to Coco Mademoiselle. Coco Mademoiselle przyniesiona od Mikołaja. I tak, oczywiście zaskoczę Was, <laughs> ponieważ również w składzie mamy bergamotkę, pomarańczę, mandarynkę, kwiat pomarańczy, jaśmin, różę, mimozę, ylang ylang, paczulę, białe piżmo, wanilię, wetywerię, opoponaks, fasolę tonkę. Tutaj skład jest bogatszy, kompozycja jest bogatsza. Zapytacie mnie o parametry. Ja troszeczkę się zdziwiłam, ale one są podobne do tych dwóch, o których wspomniałam wcześniej, przynajmniej u mnie. Może mają troszeczkę bardziej intensywną powierzchnię. Tak, mogą mieć powierzchnię. <laughs> Projekcję? Choć powiem Wam szczerze, nie wydaje mi się. Chyba jesteśmy mniej więcej w tej samej kategorii. I jest to zapach bardzo ciekawy, bardzo interesujący, bardzo elegancki, zresztą jak cała trójca, dwójca wcześniej Wam <laughs> wspomniana.
Dlaczego mnie wzięło na tą pomarańczę? Powiem Wam, że święta zawsze, zawsze mi się kojarzyły z tymi owocami. Dlatego, że <laughs> w domu, gdy byłam mała, pomarańcze zawsze się znajdowały w paczce przyniesionej od gwiazdora. To były nasze owoce świąteczne. To były nasze owoce, które jedliśmy tak naprawdę tylko i wyłącznie podczas świąt. Tak to kiedyś było. Dzisiaj nie ma z tym absolutnie żadnych problemów. Jecie je sobie kiedy chcecie, oczywiście wtedy, kiedy jest sezon, a nawet jak nie ma sezonu, to zawsze skądś wygrzebią. W każdym razie mi pomarańcza zawsze kojarzyła się ze świętami. Być może dlatego wybrałam takie zapachy. W każdym razie Coco Mademoiselle z całą pewnością też zagości któregoś dnia podczas tych świąt. W podobnym klimacie utrzymana jest również Sofia od Sofii Vergary. Ktoś kiedyś powiedział, że to jest taki miks między La Vie est Belle a Coco Mademoiselle. Zgodzić się, nie zgodzić. Zrobię tutaj przy Was taki teścik, ale najpierw przeczytam Wam nuty zapachowe, bo brzmią zupełnie inaczej. Zobaczcie. Jeżyna, pąki porzeczki, śliwka, róża, orchidea, fiołek, nuty drzewne, drzewo sandałowe, wanilia. Pięknie, miękko, owocowo. No to sobie sprawdźmy. Tutaj nałożę Sofię. Nie jest to zapach zbyt słodki. Niektórzy mówią, że słodki. A tutaj z kolei wyżej Coco Mademoiselle. Faktycznie pewne podobieństwo między nimi jest. Choć mówię, dla mnie Sofia Vergara nie jest tak słodka jak Coco Mademoiselle. Ktoś by powiedział, po co ci kobieto dwa podobne zapachy? A dlaczego nie? Dlaczego nie? Jest czas świąt, chcę pięknie pachnieć, oba pięknie pachną i będę się nimi cieszyć. Zobaczymy później pod koniec, jak to będzie wybrzmiewało. Na razie jest, słuchajcie, naprawdę bardzo podobnie. I to były, słuchajcie, zapachy takie domowe, jak powiedziałam wcześniej, ale jeżeli chcę wyjść na spacer z rodziną, do znajomych, poszaleć w śniegu, którego jeszcze nie, znaczy jest, ale <laughs> jest go niedużo. Mam nadzieję, że Gwiazdor przyniesie troszeczkę więcej, ponieważ poczyniliśmy pewne zakupy, trzeba je sprawdzić, prawda?
No dobrze, dobrze. Co na spacerki? Zdecydowanie. Na pewno pojawi się Angel Muse. Angel Muse jest to kompozycja bardzo esencjonalna, bardzo gourmand, bardzo kojarząca mi się ze świętami. Posiada w sobie różowy pieprz, grejpfrut, orzech laskowy, kakao, wetywerię i paczulę. Słodko, otulająco, pięknie. Ja się nimi delektuję w tym miesiącu bardzo intensywnie, ponieważ mi się podobają. Uważam, że to jest idealna pora roku na to, żeby je nosić. Jeżeli nie sięgnę po Angel Muse, to sięgnę z pewnością po Girl of Now. Girl of Now to jest zapach, który najlepiej mi się nosi właśnie zimą i z uwagi na skład również w tym okresie świątecznym, przedświątecznym, poświątecznym, nazwijcie to jak chcecie. Posiada w sobie gruszkę, pistację, kwiat pomarańczy, gorzkie migdały, paczulę, fasolę, tonkę. Widzicie? <laughs> Sporo tego kwiatu pomarańczy. Zapach piękny, intensywny, bogaty, z bardzo dobrymi parametrami. Mnóstwo słodyczy. One są naprawdę wymagające. Jeżeli ktoś nie lubi słodkich zapachów, raczej nie powinien po nie sięgać, ale ja je kocham, więc będą ze mną. I będzie ze mną również Casablanca od Swiss Arabian. Bez niej nie mogło się obyć, ponieważ grudzień, okres przedświąteczny, świąteczny i poświąteczny bardzo mi się kojarzy z pieczonymi jabłkami, które ja uwielbiam. Uwielbiam je przyrządzać, uwielbiam je jeść, wszyscy w domu też je lubią jeść, więc jabłka i piekarnik <laughs> to można powiedzieć nasza sygnaturka grudniowa. Co zawiera w sobie zapach? Jakie nutki? Jabłko, winogrono, paczule, bursztyn, karmel, piżmo, gruszkę i zamsz. Więc widzicie, że jest słodko, apetycznie, bardzo intensywnie, bardzo, bardzo, bardzo. Również zapach z rewelacyjnymi parametrami, ciągnący się, soczysty, bardzo przyjemnym, gourmandowym ogonkiem. Nie sposób, słuchajcie, przejść i Was nikt nie zauważy. Moje dzieci, nie osobiste tylko, <laughs> te wiecie, które, ostatnio mi powiedziały, że jak przechodzę korytarzem, to zawsze wiedzą, że byłam, że szłam <laughs> całkiem niedawno, ponieważ zapach się za mną unosi. Nie myślcie sobie, że wylewam nie wiadomo jakie wielkie ilości. Nie, one po prostu są tak dobre.
No i kolejny, właściwie ostatni, nie ostatni, bo właśnie sobie uświadomiłam, że o jednym zapomniałam, ale to Wam tak powiem bardzo szybciutko. W każdym razie taki zapach bardzo seksowny, zmysłowy, kobiecy, otulający, takie do przytulenia, wiecie. Wiecie, o co chodzi, prawda? To będzie z całą pewnością La Belle Parfum. Ślicznota. Ślicznota, za którą tęskniłam, ślicznota, która leżała samotnie w szufladzie, po którą nie sięgałam w tym roku zbyt często, ale naprawimy ten błąd. Nadszedł na nią odpowiedni czas, dlatego że posiada w sobie wanilię, gruszkę i fasolę tonkę. Piękne, ciepłe, otulające, zmysłowe. <sighs> Tak jak ten flakonik. Nie będę ich psikać, bo tutaj już mam, słuchajcie, w powietrzu arię zapachów po prostu. Dzieje się, dzieje się. Szkoda, że nie możecie powąchać, bo jest naprawdę pięknie. I mam nadzieję, że tak będzie długo jeszcze pachniało. Jestem pewna. I zapach, którego tutaj nie wyciągnęłam, a na pewno będę chciała używać, to jest Wet Cherry. Wet Cherry Liquor. Nie mam tutaj nutek zapachowych, w każdym razie też na ich temat dosyć dużo Wam mówiłam, opowiadałam. Zapach cudownej likierowej wiśni. I to będzie mój zapach przy piciu grzańców, które uwielbiam. Jeżeli nie będę mogła pozwolić sobie na grzańca, wiecie, nie zawsze można, w końcu jest robiony na winie, ten, który ja lubię, no to przy soczku, niedawno też Wam podawałam przepis, w jaki sposób go przyrządzam, będzie mi towarzyszyć. Dla mnie to jest taki zapach bardzo ciepły też, bardzo otulający, również taki troszeczkę zmysłowy. W tych klimatach wieczornych myślę, że spisze się idealnie pod kocykiem, przy świeczce, z lampeczką, właściwie z kubeczkiem grzańca i jakimś dobrym filmem. Tak to mniej więcej będzie wyglądało u mnie w te święta. Jak Wam się podoba? Chciałam oczywiście poznać Wasz skład na tegoroczne święta. Napiszcie mi koniecznie, jakich zapachów planujecie używać, co chcecie sobie sięgnąć, wyciągnąć z szuflady. Może Was zainspirowałam, może będzie u Was podobnie. A może skusiłam Was na to, żeby zapoznać się z co niektórymi. <laughs> Moi drodzy, Jak co roku, z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia chciałabym Wam życzyć wszystkiego, ale to absolutnie wszystkiego, co jest najlepsze, najpiękniejsze, wszystkiego, czego <laughs> tak naprawdę chcecie, oczekujecie, pragniecie, aby byli obok Was ludzie, którzy Was będą w tym wspierać, abyście mieli siłę na to, aby to realizować, aby wszystko się udało. Ten rok był bardzo trudny, zeszły również. Mam nadzieję, że przyszły będzie dużo, dużo lepszy dla nas wszystkich. Życzenia świąteczne, noworoczne. Przy okazji przypuszczam, <laughs> że w tym ostatnim tygodniu, no bo tak by wypadało, zobaczymy, jak to wyjdzie. W każdym razie teraz naprawdę, kochani, wszystkiego dobrego. Udanych, spokojnych, rodzinnych świąt Bożego Narodzenia. Pozdrawiam. Pa.